Hej, witam Was w nowym filmie na tym kanale i będzie to vlog. Więc tak, Kukinka zamknęłam w klatce, ponieważ ja go często zamykam w klatce, ponieważ on ostatnio jest bardzo agresywny. Ja go próbuję jakoś, wiecie, jakoś jakby znowu oswoić, nie wiem, po prostu zrobić coś, żeby nie gryzł, ale to jest trudne, dlatego często go w klatce zamykam. Ale czas już w tej klatce posprzątać. Ja myślę, że może dam mu coś do jedzenia, żeby nie chciał mnie ugryźć. Ogólnie mam też pomysł, żeby nagrać film o metodach takiego jakby, nie wiem jak to powiedzieć, ale jakby takiego ponownego oswajania, no po prostu, żeby coś zrobić, żeby królik nie był agresywny. Ale no to trochę byłoby głupio na razie to robić, jak ja jeszcze tego nie zrobiłam, w sensie jeszcze nie ma efektów, więc nagram dopiero jak już się uda. Więc tak, tutaj mam ogólnie kuwetę i ją też już by się przydało posprzątać. Tutaj mam tą półkę z jedzeniem. Jeszcze nie nagrałam spiżarni, więc nie chcę tutaj wam za bardzo pokazywać. Więc no, ale może dam mu jakieś kwiatki, bo jest dosyć, no jest 12, no w pół do 13, więc tutaj już za bardzo, no już jadł śniadanie rano, a jeszcze nie czas na obiad, zostaw mnie! <laughs> Ups. Więc tak, myślę, że dam mu, nie wiem, jedną ręką to ciężko, ale okej. Kwiat habra, troszkę i kwiat stokrotki może. Ogólnie mam tak mało róży, bo ostatnio mi się wysypała na kuwetę i tak było mi przykro. Ale no trudno, jakoś przeżyję. A i ogólnie ja wszystkie zioła mam dla królika ze stronki, bo tam najbardziej lubię zamawiać. I kwiaty też, więc mam takie fajne pojemniczki. Więc tak. Tutaj już przygotowane i teraz sobie wypuszczę kukinka. Tylko proszę, czekajcie, nie gryź mnie. O, w ogóle to jest taki syf i w ogóle ta podłoga jest taka zniszczona, bo jak mój pies był mały, to po prostu się załatwił na podłogę, a nie miałam podkładów higienicznych na podłodze, dlatego tak teraz to wygląda, to muszę umyć, ale nie wiem, czy będę dzisiaj to robić. Chodź, chodź, chodź. Tutaj, chodź was, tutaj. Więc tutaj sobie kuki je. No i teraz czas posprzątać. Postaram się jakoś tutaj telefon tak dać, o, żebyście widzieli, co ja robię.
Trochę tu pozamiatałam. Nie będę jeszcze dzisiaj myć kuwety, ponieważ skończył mi się płyn do mycia. Dlatego, że mam kocyk zamiast jakiejś maty łazienkowej lub bedbeda, no to mam w planach kupić bedbed, ale to wtedy będę robić już całe duże zamówienie, a nie tak oddzielnie, jak to niektórzy kupują, bo ja uważam, że to jest po prostu, no, mniej się opłaca i tak dalej, żeby po prostu zamawiać na przykład tylko kołowrotek, jak to w przypadku na przykład myszy czy tam chomików. Kuki mi przyszedł tu poprzeszkadzać. I tak, teraz mam tutaj taki domek i myślę, że jeszcze nie będę. Ogólnie się on trochę rozwalił tutaj, o, więc no niestety. Ogólnie Kuki zaczęła ostatnio wchodzić do niego, nigdy nie wchodziła, nawet jak była taka jeszcze malutka, więc no, zdziwiłam się. I tak, zaraz jeszcze naleję mu wody, bo już mu nalewałam, ale całą wylał, bo był cały kocyk mokry. I zaraz mu naleję. I tutaj dam mu gałązkę już trochę obgryzioną. Niedługo dam mu jakąś nową, ale nie mam teraz chyba. I tutaj jest korzeń chyba ślazu albo pokrzywy, nie wiem. Chyba ślazu. I jeszcze zaraz posprzątam kuwetę. Tak, teraz umyję kuwetę szybko, bo ona nie jest jakoś bardzo brudna. Co ty? Trochę odwrotnie teraz jest, ale o. Co ty robisz tam? No. I ogólnie pelet mi już się trochę kończy. Czekajcie. Mi się trochę kończy ten pelet. A więc kuweta już jest umyta, może nie jest jakoś bardzo dokładnie, ale no, to było tylko takie sprzątanie, takie na szybko. No i teraz będę wkładać pelet. Dobra, już mi się kończy. A więc tyle peletu wystarczy, znaczy wystarczy, musi wystarczyć, bo <laughs> już mi się kończy. Więc dzisiaj tej drugiej kuwety nie będę już sprzątać. Kukinka na chwilę zamknęłam w klatce, bo znowu się zrobił agresywny. No, więc teraz zamknę.
I kuwetę postaram się zaraz włożyć, ale najpierw jeszcze wodę mu naleję. Kukinka schowałam do klatki, bo znowu chciał gryźć. I tak, tutaj ma kuwetę już włożoną. Zaraz mu jeszcze dam sianko, bo już zjadł całe. I tutaj ma miseczkę z czystą wodą. No, więc tak to wygląda. On teraz się tak ułożył słodko. <laughs> A ja teraz muszę tutaj posprzątać. Bo ja zobaczcie, jakie mi fajne kapcie z AliExpress przyszły, takie świnki. <laughs> Więc tak, pozamiatane. No tutaj jest podłoga zniszczona, ale to mi pies załatwił, tak jak mówiłam, chyba mówiłam. No, może nie jest idealnie, ale później jeszcze będę i tak zamiatać. Więc tak, to jest Kuki. I teraz przygotuję mu i Tosi jedzonko. Ogólnie nie wiem, czy tak będzie Wam pasować i będzie trochę mniej widać. No i trochę odwrotnie jest jakby. Ale no dobra, zacznijmy. Myślę, że dam mu tak. To jest chyba chmiel, tak mi się wydaje, bo tutaj jest inna. Więc teraz będę przygotowywać jedzonko Tosi i Kukince. Ogólnie jestem jeszcze w piżamie. I tutaj mam chyba, to jest chmiel, ale nie jestem pewna. I dawno go nie dostawali, więc bały, bo to są dziewczyny w końcu. No nieważne. I trochę go dam. Ogólnie ja to zawsze daję im, w sensie przygotowuję razem, ale potem im daję po jakiejś tam garstce. Oddzielnie oczywiście dostają, bo oni nie są razem, tylko są w innych pokojach. Tutaj trochę krwawnika, bo też dawno nie dostawali. O, ja te zioła takie... Ups. O, dobra, nieważne. Kuki. Dobra, Kukinka trochę kichała, ponieważ napiła się wody, a królik jak zanurzy nosek, to często zaczyna kichać. Tutaj jest